Witam, teraz nagram unboxing kostki Ghosthand 3x3. Kurde. Kostka została zamówiona za 30 zł na białym plastiku u Speedcube. Za niecałe 30 zł, chyba 26 zł z przesyłką. Nienawidzę rozpakowywać butelek. Ale łatwo poszło. Dobra, szybki unboxing. No. Otwórzmy i takie pierwsze wrażenie zróbmy. Algorytmy, niestety po chińsku. No. Takie pudełko. Dobra. Jak się kostka rusza? O, rusza się fajnie. Od razu mówię, że ta kostka nie jest do mnie, tylko przyszła do kolegi. A ścina chociaż. O, ścina i to ładnie. O. Czy smaru nie czuję? Jeszcze budowę przy okazji pokażę. No, normalna. I nie nasmarowana. Czyli smaru nie potrzebuję, czyli jest dobrze. Kurde, teraz znowu tego kostkę wsadzę. No, kostka fajna. Taki szybki unboxing. No, standardowy układ kolorów. Dobra, no to na tyle. Na razie.